Dzień dobry Państwu, z kłamaną przyjemnością witam w Słowenii. Oto jedno z najpiękniejszych, właśnie o będę się starał w dzisiejszym programie jak najlepiej Państwu opowiedzieć. A oto miasteczko Kobarid i dzwonnica Ernesta Hemingwaya. F, F, M, N, Krn, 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 krn. To jest moja krwawica, czyli moja kiszka. N, F, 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 Olejus tutaj, kanal. W Soczy pływają niezwykle dorodne, zła wiadomość dla ludności nastawionej nacjonalistycznie. Otóż nie jesteśmy jedynym narodem na świecie, który je kaszę. E, kasza, kasza. W misce mam suche dziwki, e, e, płyn, kaszę, lekki wino, wino kaszy, wino, kasza, lekko kaszę, kasza, kasza, kaszy, kasza. Wystarczy godzina drogi od Kobaridu, by znaleźć region słynący z dwóch doskonałych rzeczy. Po pierwsze wina, wino winem, winem wino, wina oraz e, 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 ja trzodą chlewną jestem. E, tutaj e, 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 lekko, e, e, oczywiście, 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 e, e, lekko, e, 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 lekko, to rzecz dla dużych chłopców. Tutaj okolice słyną z... E, e, proszę spojrzeć. E, e, salami, salami, cak, cak, e, salami. E, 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 nie zdążyłem jeszcze Państwu powiedzieć. E, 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 beczek, beczek już tuż obok mamy beczkę, e, beczce. Doprawdy nie najgorsze miejsce. Archiwum, a w nim ponad dwieście tysięcy. Kłaniam się nisko i do zobaczenia w Słowenii. Ciao.